W miejscowości Niekłań Wielki, tu przy głównej drodze, to chyba jest końcówka tej wioski. Jest taki parking tutaj przygotowany, żeby można było zaparkować sobie auta. I udajemy się z całą grupą w tamtą stronę. Idziemy do piekła. Oczywiście to nie jest jakieś tam piekło, tylko idziemy do skałek. Tam są skałki w Niekłaniu, skałki piekła, tak się chyba nazywają. Coś tam pomotałem, no ale, ale może to jakoś się tam wyjaśni. Oznakowanie, znakowane szlaki turystyczne, piesze i rowerowe. W drodze do tych skałek właśnie jest takie źródełko, cieszące się niezłym wzięciem. Znajdujemy się w nadleśnictwie Stąporków. Jeszcze jakaś tam tablica pamiątkowa, zaraz jak podejdę bliżej, to wam pokażę. Po drodze do tych skałek mamy taką tablicę pamiątkową. Takiej tutaj treści, mam nadzieję, że to widać. Tu jest wiązanka, świeczuszki. A my idziemy dalej. Przede mną grupa dość żwawo maszerują. Mamy piękną pogodę. A jeszcze nie tak dawno popadał deszczyk. Także tak to tutaj wygląda. No jesteśmy w takim miejscu. Mogliśmy tam oczywiście też wcześniej stanąć. Znaczy, przepraszam, nie stanąć, tylko skręcić. Ale skręcimy sobie tu. Pójdziemy za tym szlakiem czerwono-czarnym. Bo tam wcześniej jak żeśmy szli. Też jest droga, dojść, którą się dojdzie. No ale my pójdziemy sobie akurat tędy. No przed nami tablica informująca o właśnie rezerwacie Skałki Piekło pod Niekłaniem.
Ale mają piękne kształty. A tu, tutaj nawet by się można skryć, jakby była jaka ulewa. Na dole Tadeusz robi zdjęcia. Tu nasze dziewczyny robią sobie zdjęcia.
Usiądźcie sobie tutaj na tym. Daj mi ten aparat, a usiądźcie sobie tutaj. A ja z tamtej strony sobie w tamtą stronę. Tam jeszcze będą ładniejsze, ładniejsze.
Dalsza część zwiedzania.
Nie. O, tak. Ładnie? Czy nie? Jak on tak robi, to ja tam mam plecak.
Teraz,
No ja też tam mam koło twojego.
Wyjdź tutaj.
teraz Danusia
Tutaj musisz wyjść, bo tak to zdjęcie nie wyjdzie ładne, bo ciemno.
Tak jeszcze
Ła, ła, ła.
i Gosia.
Dalej, proszę, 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 proszę.
O.
Kuku.
O.
Jesteśmy!
Jestem.
To wszyscy w to miejsce chcą, wszyscy.
Schowam do kieszeni już. No.
A,
Dawaj, schowam.
Ale tu jest kolejne miejsce.
Będziesz wracać,
Ty, ty proszę nie, nie zostawisz, że właśnie.
Ale tu pięknie.
Ty jakie tu ładne są.
Ale mają, ale piękny kształt. Niczym maczuga.
Żurnalistka.
Jasne.
Ona jest przy Zdzichu, to widać, że robi dobre zdjęcia.
No oczywiście. Ty mi mów, a ja zrób.
Tak, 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 tak.
Taką, ale to...
Ja taki gałązek chciałbyś.
No. Pani.
Schodzimy z tych skałek. Akurat jest tutaj trochę w dół. Tu mamy dokładnie tablicę informującą. Wracamy całą grupą, ale tam jeszcze w głębi to też rzeczywiście są skałki. No ale tam już nie pójdziemy. Spokojnie wracamy do, do aut. No i będziemy udawali się do tych właśnie gagatów sołtykowskich. No w drodze do tych gagatów okazuje się, że jest taki fajny obiekt tutaj.
Herbatę chcesz?
Ten obiekt, ten obiekt to jest stara piekarnia. Tak się to nazywa.
Pyta mnie, wziąć te kanapki. Ja mówię, a jak będziesz głodna, to co ci dam, nie? No to se weź.
Jesteśmy w takim lokalu.
Nie wiadomo jak.
Teraz jest światło, zobaczcie.
Teraz jest pięknie. Co tam zrobić?
Dojechaliśmy na parking, który znajduje się tuż przed tymi gagatami, czy też w gagatach, no trudno by powiedzieć, w każdym razie jesteśmy na parkingu leśnym. Tu jest parking. Tutaj troszeczkę już aut stoi. No i po drodze mamy oczywiście punkt, gdzie można siąść. Tu jest dobrze widoczny ten duży trop. Ale te wgniecenia małe to już są mniejszych zwierząt. Tu właśnie o te tropy chodzi. Takie duże są bardzo dobrze widoczne, ale również są takie małe. Także tutaj tak to wygląda. Opuszczam to miejsce z tymi śladami i udaję się tam za grupą. Idę tutaj, obok była kopalnia tak zwanej glinki ceramicznej, która ponoć pracowała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Ludzie pracowali. Tu jest sporo zalane, bo tutaj były ostatnio dosyć spore opady deszczu. Jest tutaj trochę zalane, ale spróbuję tam przejść, może akurat.
Te ciemne ściany, które tam widać na tym, na tym, na tym zboczu, to właśnie jest to minerał o nazwie gagat. To jest chyba jakaś odmiana węgla brunatnego, czy coś w tym stylu. Trzeba byłoby poczytać w Wikipedii.
Noga bolała.
A to była tak, to dolina.
Może Wiśniówka może, nie? A no,
No.
Tak żeśmy czy na Wiśniówce?
No to jest, to jest, jest to właśnie Wiśniówka, która z kolei była jakby no, ściśle od Dąbrowy.
No.
Dlatego to jest tak na styku Dąbrowy Wiśniówka, ale należy do Wiśniówki.
I potem tam z, do Marczakowej Doliny się tam dalej przechodzi, nie?
No i opuszczamy to miejsce i wracamy do swoich aut. Tutaj nie wiem, czy jakieś plany jeszcze będą w dniu dzisiejszym, ale wycieczka póki co jest udana. Mimo że to jakieś ciężkie chmury wiszą, no to nie padało.
Dojść do miejsca, gdzie można było nawet na łeb skakać, pływać normalnie.
Wcześniej tak.